Cześć kochani, witam Was serdecznie. Krystian z tej strony, witam Was na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Dzisiaj sobie polecimy z nowościami tak naprawdę, jeżeli chodzi o klikacze, jeżeli chodzi o tematy airdropowe. Zaczniemy sobie tak naprawdę od Bluma, bo Blum dał informację, że mamy czas do 13 maja, aby wyklikać tam dwukrotną liczbę punktów, bo jest teraz ten event, gdzie można klikając tą gierkę, tak, klikając te Blum Points, wyklikać podwójną liczbę sobie punktów. Ok, macie dwa razy więcej punktów za tą gierkę. Tak więc ten event kończy się za 6 dni. Drop game ends in 6 days. Tak więc kto sobie chce doklikać Bluma, dorobić, no to myślę, że do 13 maja jest tak naprawdę no, najlepszy okres na to, żeby po prostu to zrobić. Nie ma jeszcze jakiejś tam daty oficjalnej, jeżeli chodzi o airdropa, kiedy będzie, jak to będzie wyglądało, no ale no na pewno w końcu będzie drugi kwartał bodajże, myślę, że na 100% się ten airdrop pokaże. Następna sprawa, NotPixel i tutaj mamy ciekawostkę, ruszył staking, jeżeli chodzi o token PX. 24% teraz mamy w skali tutaj roku. Możemy sobie stakeować, kochani, od 100 do 10 tysięcy PX-ów. Taki jest limit, od 100 do 10 tysięcy. Na razie jest opcja tylko na 90 dni, niebawem będzie opcja na 180 dni oraz opcja na 360 dni. Tutaj jest pula, jest limit tej puli na 90 dni, jest to 5 milionów 999 999 tokenów PX. W tym momencie już jest zestejkowane prawie 4,5 miliona, a to jest tak naprawdę no dopiero co się zaczęło od dzisiaj. Tak więc no jeżeli ktoś chce sobie coś tutaj zestejkować, coś sobie włożyć, PX, żeby coś mieć więcej, no to śmiało można to wykonać. Oczywiście jakby ilość tych PX-ów, którą dostaniecie, no nie będzie to ona jakaś mega duża, no bo to 24% w skali roku, no to to jest, no nie jest to jakoś dużo, aczkolwiek no zawsze to coś. Tutaj nam pokazuje, na przykład dałem sobie tego maksa, to jest 10 tysięcy PX-ów, plus 600 PX-ów Wam ma to dać. Gdzieś tam to jest taki potencjalny przychód, tak? No bo im więcej tych tokenów, tym pewnie mniejszy procent. I to Wam się odblokuje. Jak dzisiaj byście sobie to zamrozili, no to lipiec, sierpień by się Wam to odblokowało. Jeden token teraz kosztuje, uwaga, 7 centów. Ok? 7 centów. Tak więc no, trzeba się zastanowić, czy warto, czy nie. 10 tysięcy, no jakby tutaj nawet nie trzeba za bardzo liczyć, to będzie 700 tokenów, nie? No. 700, przepraszam, 700 dolarów to jest 10 tysięcy tokenów, jak dostaniecie 600 no to no wiadomo, nie będzie to jakoś mega, mega dużo. Aczkolwiek może coś z tego tytułu jeszcze wymyślą, że coś to tam później będzie dzięki temu, że stejkujecie, coś się wydarzy i tak dalej. Nie wiem, nie mam takiej wiedzy, no ale myślę, że czasem może coś z tego jeszcze po prostu być. Dodatkowo, że stejkujecie. Z dodatkowych tematów mamy Catizena oczywiście i mamy tutaj, no dzisiaj miał być generalnie, czyli 7. Dostaliśmy informację, że 8, czyli jutro, 6 rano UTC, czyli 7:00 czasu polskiego, dobrze mówię, będzie przerwa techniczna, która potrwa od 4 do 6 godzin i po tej przerwie będzie można, po tym upgrade'zie, tak, po tej jakby aktualizacji, będzie można odebrać swoje tokeny CATI z Airdrop Pass sezon drugi. Ok? Tak więc, tak to się prezentuje. Tutaj mówię, no będzie no niewiele środków, no bo tam, tak jak mówię, była jakaś dziwna akcja z tymi punktami. Ja miałem mieć 750 tokenów generalnie, a finalnie mi wychodzi, że mam ponad 500, czyli gdzieś tam będzie to pewnie jakieś 50 dolarów, prawda? Tak więc to będą jakieś tam, można powiedzieć, drobne kwoty. No ale chyba mi się zwróci ten airdrop pass. Czy będę kupował kolejny? Wiecie co, jeszcze się zastanowię, nie myślę o tym na razie, niech na razie to zwrócą. Zobaczymy. Myślę, że z każdym kolejnym tym airdrop passem na pewno po prostu będzie mniej ludzi, tak? No bo ludzie widzą, że po prostu to się jakby mniej opłaca. Jeżeli ta cena tego tokena też będzie spadać, no to jakby nie wróżę temu specjalnie za dobrych tutaj, za dobrej przyszłości. Aczkolwiek może jeszcze się na ten kolejny skuszę i zobaczę, co to będzie, jak to będzie wyglądało. To nie jest też jakoś mega drogie, to premium, żeby tam sobie wbić. Ja może zaryzykuję i te 20 czy tam 30 dolarów wykorzystam na to, żeby sobie ten trzeci sezon kupić. Ale jeszcze zobaczę, też jestem ciekawy, jak wyjdzie airdrop od Bombi. Tu już kolejny temat, czyli Bombi. Bombi również nam dało informację, że jeszcze dzisiaj, że jeszcze 14 dni, tak, jeszcze 14 dni i jest taka tutaj adnotacja, taki komentarz jeszcze napisali, to jest Twoja ostatnia final chance, nie? Czyli jakby ostatnia szansa, żeby zyskać Bombi, ok? Tak więc prawdopodobnie za 14 dni ukaże się albo airdrop, listing, albo będzie informacja, kiedy będzie airdrop i listing, ok? Na tej zasadzie, tak obstawiam. Tak więc zobaczymy. Tutaj macie, no są nawet hasztagi TGE, airdrop ton, no ale to mówię, wszystko czas zweryfikuje, no bo ten trochę się już nam przyciąga ten Bombi, prawda? Tak więc po prostu zobaczymy, jak to będzie.
Jeszcze od klikaczy na sam koniec. Mamy abstrakt, mieliśmy nowy tydzień, nową odznakę, Giga Juicy, ok. No tutaj ja niestety w tym tygodniu 14 dostałem tylko 600 expa, tak więc stosunkowo niewiele. No poprzedni miałem 3,5 tysiąca, no to trochę więcej, 600, no zobaczymy, jak będzie w kolejnym, coś tam człowiek cały czas robi, coś tam działa, tak więc no mimo wszystko to nie są jakieś duże ilości, jak ludzie tam mają po 30, po 50, po 90 tysięcy, po 100 ponad tysięcy czasem, no to są już całkowicie inne ilości. Ja no, mając ile czasu, ile mając, no to po prostu człowiek coś tam robi, ale no nie ma tutaj teraz tego expa za dużo. Jakieś tam odznaki są, co tam można zdobyć, co się zdobywa. Zobaczymy, jak to nam finalnie po prostu wyjdzie, jeżeli chodzi o airdrop, jeżeli chodzi o abstract. Myślę, że ci, co działają, no to gdzieś tam na bieżąco sobie robią te odznaki i tak dalej. Nasza grupa na Townsie również tutaj oczywiście jest cały czas jakby aktualizacja, jeżeli chodzi o abstract, monad i tak dalej. Tak więc tutaj na bieżąco sobie każdy, kto sobie śledzi, siedzi, może sobie po prostu tutaj informacje łapać. No i oczywiście to, co z YouTube czy na Telegramie, po prostu na bieżąco też osobiście dodaję. Póki co myślę, że to na tyle, jeżeli chodzi o Katia i tak dalej. Tam jeszcze żadnych konkretnych newsów nie ma, tak więc czekamy na kolejne informacje. Coś tam było o Reality Rush, że wznowili automatyczne wypłaty, jeżeli ktoś sobie tam działa i zdobywa sobie tokeny, tak więc no to też pewnie wiecie. A co do innych tematów, no to będziemy na bieżąco oczywiście. Myślę, że następny materiał wleci za 2 dni od dnia dzisiejszego, tak więc albo myślę, że w sobotę, ponieważ też mniej czasu na nagrywanie, ale po prostu staram się w miarę to regularnie Wam aktualizować, czy na grupie, czy właśnie na YouTubie. Regularne filmy co 2-3 dni będą na pewno. Tak więc na dzisiaj to tyle. Oczywiście, kto jeszcze nie subskrybuje, no to subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i słyszymy się na następnym materiale wideo. Cześć.